Nawet jeśli przyjdzie zmierzyć się z chorobą, nie musimy być na przegranej pozycji. Pani Irena ze Zwierzewa wątpliwości nie ma. Ona wygrała, rak przegrał.
Ja miałam tak, powiedziałam sobie, ja ciebie nie zapraszałam, masz się stosować do mnie, a nie ja do ciebie. I do tej pory żyjemy w zgodzie.
Kwiatek w przychodni? Nic w tym złego, zwłaszcza kiedy stanowi on swoiste nawoływanie do badań. Mammografia uświadamia co i jak w kwestii naszego zdrowia.
To jest dobry sposób, żeby w jakiś sposób dać jakiś podarunek tym naszym paniom. Nie tylko kwiatek, ale, ale ten czas tutaj profilaktycznego badania myślę, że jest jeszcze ważniejszy dla, dla pań, bo zdrowie dla wszystkich jest najważniejsze.
Bardzo się cieszę, że się tutaj widzimy. To jest wyjątkowe święto kobiet. Tak naprawdę bardzo byśmy chcieli, żeby takie święto odbywało się codziennie, żeby każda kobieta w sposób świadomy dbała o swoje zdrowie i o siebie. Nie korzystała tylko i wyłącznie z takich akcji, bo jest okazja, Dzień Kobiet i wtedy myślę o sobie, a myślała o tym codziennie. My chcemy rozpocząć akcję jako Centrum Radioterapii i Onkologii, jako NUMED i chcemy przynajmniej raz w miesiącu robić takie święto kobiet, Dzień Kobiet, Święto Kobiet, w którym zapraszamy ekstra pacjentki na badanie, żeby miały szansę o siebie zadbać.
Ostródzka pracownia mammografii znajduje się w przychodni przy ulicy Kościuszki dwa. W dniach ósmego i dziewiątego marca przebada się tu ponad sto kobiet, a może i więcej. Śmiało można przyjść, bez skierowania. Takie inicjatywy zdają się motywować damską część społeczeństwa do profilaktyki, co warto robić regularnie, a już na pewno podczas takich akcji.
Dlaczego bierze Pani udział w badaniu i czy często Pani bierze udział w tego typu badaniach?
Badanie to jest, no po prostu to jest pierwsze, co, co może nam pomóc. Po prostu każdy powinien się badać, czy jest zdrowy, czy niezdrowy. To wszystko przekażę. Ja już jestem po, mam po usunięciu piersi trzynaście lat. Czuję się bardzo dobrze. W tej chwili jestem tylko na badaniach takich raz w roku.
Bo ja się bardzo zbadałam sama i wykryłam półtora milimetra takiego małego miałam. Mam amputowaną pierś, jestem teraz na, homo, na, na leczeniu hormonalnym.
Kobiety są pewne siebie i wiedzą, czego chcą. To zaczęło przekładać się na świadome i odpowiedzialne uczestnictwo w akcjach profilaktycznych. Młodsze namawiają starsze, starsze młodsze i panowie również mają swój wkład w aktywność pań. Po prostu zależy nam na sobie.
Nigdy nie miałam problemów, ale córki mi namówiły, nakazały, bo już ostatni dzwonek, siedemdziesiąt cztery lata, żeby jeszcze przebadać się przed końcówką.
Nie mam żadnych, że tak powiem, wskazujących dolegliwości, ale Profilaktycznie.
Pracownia mammografii w Ostródzkiej Przychodni obchodzi swój mały jubileusz. To dopiero początek długiej drogi, którą ma przed sobą i którą zamierza podążać. Niewiedza jest najgorsza. To się zmienia.
Mamy już rok, w związku z tym e, mamy pewne przemyślenia, mamy pewne doświadczenie i przede wszystkim bardzo cieszymy się, że to już rok uczestniczymy e, w potwierdzaniu zdrowia pacjentek, które odważyły się tutaj przyjść, które znalazły czas, odwagę na to, żeby usłyszeć, że wszystko jest okej i żyć dalej, albo przyjść po informację, która pozwoli im działać.
Masz pytania? Zadzwoń do Ostródzkiej Pracowni Mammografii. Telefon pięćdziesiąt pięć dwieście trzydzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy.